Pan Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi. Pan Bóg jest dobry dla ciebie. Czy to zauważasz, czy tego nie zauważasz? Bóg jest naprawdę dobry. I chcę o tym ci dzisiaj mocno przypomnieć. Dlaczego trzeba sobie to przypominać? Ponieważ często w naszym życiu pojawiają się takie chwile, takie sytuacje, które na pierwszy rzut oka wskazują, jakoby Bóg nie był dobry. Bo często nie czujemy Jego obecności, często nie doświadczamy, tak nam się wydaje, Jego pomocy. Czujemy się zostawieni z naszą chorobą, z naszym problemem. I jest wielu ludzi, którzy mają właśnie takie pretensje do Boga, że nie jest dobry, że nie kocha. Bóg jest dobry i Jego dobroć rozlewa się w naszych sercach w sposób bardzo głęboki, dotykający istoty naszych problemów. Ta miłość Jego i dobroć Jego wlewa się w nasze wnętrze w tak często niesamowity sposób, że nie jesteśmy w stanie tego nawet doświadczyć. Bóg jest dobry. Dlatego ci, którzy żyją z Nim głęboko, którzy nabyli już umiejętności dobrego porozumiewania się z Nim, widzenia, słyszenia, dzięki takiej bardzo intymnej, bliskiej, głębokiej relacji, tacy ludzie każdego dnia błogosławią Boga, na wieki wysławiają Jego imię. Każdego dnia zachwycają się Jego bliskością. Co tak najbardziej może budzić podziw, gdy patrzymy na Boga, na Jego życie, na Jego działanie? To, o czym mówi do nas dzisiaj święty Paweł Apostoł, gdy czytamy fragment z jego listu do Kolosan z trzeciego rozdziału, wersety od pierwszego do jedenastego.
Paweł przypomina, że ci, którzy zostali ochrzczeni, razem z Chrystusem powstali z martwych, że są przeznaczeni do życia, że ci, którzy są w Chrystusie, są zwycięzcami, że w Chrzcie Świętym została nam dana tak wielka moc życia, że jesteśmy w stanie z tej mocy na co dzień korzystać. I skoro umarliśmy dla zła, dla grzechu, skoro umarliśmy wespół z Chrystusem i skoro z Chrystusem powstajemy z martwych, to jesteśmy szczególnie zaproszeni do tego, żeby szukać tego, co jest w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadający po prawicy Boga. Mamy dążyć do tego, co jest u góry, na wyżynach, nie do tego, co jest na dole. Dlaczego? Bo właśnie wtedy, gdy nasz wzrok jest skierowany ku Bogu, bez względu na to, jaką sytuację przeżywamy, bez względu na to, czy nam jest bardzo ciężko, czy nam jest radośnie, jeżeli nasz wzrok jest skierowany ku górze, to wtedy mamy szansę zobaczyć tą rzeczywistość taką, jaka ona jest. Wzrok skierowany na Boga pozwala dobrze ocenić, co się dzieje. Pozwala z Bożej perspektywy spojrzeć. I to jest bardzo ważne. I na tym większość chrześcijan się wykłada. W tej przestrzeni większość z nas odnosi porażkę. Bo zobaczcie, tendencje są generalnie takie, że gdy dzieje się coś, czego my nie rozumiemy, gdy pojawia się cierpienie, smutek, jakieś przeszkody, przeciwności, to ciężko jest wznieść oczy ku górom, skąd przychodzi nam pomoc. Ciężko jest w spokoju patrzeć na Boga, jakby nigdy nic. Ciężko być opanowanym. Ciężko uwierzyć, że Bóg jest w mojej łodzi, choćby nie wiem jak bardzo szalała nawałnica, burza, wichura i choćby nie wiem jak tą łodzią trzęsło. Ciężko zachować głęboki pokój. A jednak Paweł nas przekonuje, że tylko wtedy, gdy nasz wzrok będzie utkwiony w Bogu, w górze, tylko to pozwoli nam przeżyć zwycięstwo. Gdzie zatem jest twój wzrok, gdy cierpisz? Gdzie jest twój wzrok, gdy dzieje się źle? Na co patrzysz?
Czy nie jest tak, że często w obliczu cierpienia ten wzrok idzie w dół, przybity, zrezygnowany, niewierzący, tak jakby chciał się poddać, tak jakby nie widział nadziei, że, że może przyjść ocalenie. A przecież Paweł poucza nas, że gdy nasz wzrok będzie skierowany ku górze i gdy ukaże się Chrystus, nasze życie, wtedy i my razem z Nim ukażemy się w chwale. Co to znaczy? Wzrok skierowany ku górze w obliczu przeciwności pozwala zobaczyć chwałę tych sytuacji, które przeżywamy. Nawet gdy są cierpieniem. Dlaczego? Bo dla tych, którzy są w Bogu, realnie wszystko przyczynia się ku dobremu. Każda porażka, każda przeciwność, każde cierpienie przeżyte z Bogiem naprawdę ma sens. Często po czasie okazuje się, jak trudne doświadczenia były nam potrzebne. Jak nas umacniał Bóg, pozwalając na to, że trzeba było walczyć, że nie wszystko dostaliśmy na tacy. No zobaczmy, co się dzieje z dziećmi, z młodzieżą, którzy wszyscy dostają wszystko na tacy. Gdy wszystko się koło nich robi, gdy mają to, co chcą. Na kogo zazwyczaj wyrastają, gdy wszystko w ich życiu się układa, gdy jest z górki, gdy nie muszą walczyć, gdy nie muszą się zmagać. Co wyrasta z takich młodych ludzi? Kto wyrasta? A przypomnijmy sobie sytuację. Starsi pewnie dużo lepiej to zrozumieją niż młodsi. Gdy czasy były trudne, gdy było wiele problemów i nie można było robić to, co się chce, gdy ciężko było pewne rzeczy dostać, gdy naprawdę trzeba było się nakombinować, nachodzić, nastać, naczekać, a pomimo tego często dostawało się jakieś ochłapy.
Zobaczcie, jak inaczej wtedy wyglądały relacje między ludźmi. Jak ludzie sobie inaczej pomagali niż dzisiaj. Jak ludzie inaczej spędzali ze sobą czas niż dzisiaj. Jak człowiek potrzebował drugiego człowieka, bo wiedział, że sam nie da rady. Przeciwności, na które Bóg pozwala, są bardzo ważne i bardzo potrzebne, ponieważ wyrabiają hart ducha. One tak naprawdę pokazują, jaki potencjał Bóg złożył w twoim sercu, jakie możliwości. Zadajcie więc śmierć temu, co jest przyziemne w waszych członkach, temu, co cielesne, rozpuście, nieczystości, lubieżności, złej żądzy, chciwości. Dlaczego Paweł wymienia akurat takie grzechy? Dlaczego to takim grzechom każe zadawać śmierć? Ponieważ właśnie wtedy, gdy człowiek goni za zachciankami ciała, gdy człowiek jest właśnie zmysłowy, czyli gdy zależy mu na tym, by się dobrze czuć, by mieć przyjemność, by mieć komfort, luksus, właśnie wtedy człowiek jest najbardziej rozkładany, niszczony od wewnątrz, odczłowieczany. Ciało bowiem do czego innego dąży niż duch. Ciało dąży do rzeczy przyziemnych. Ciało dąży do tego, by czuć. I to czuć przyjemnie. Duch dąży do rzeczy wyższych, głębszych. Duch wie, że ciało to nie wszystko. Że nawet wtedy, gdy nasze potrzeby cielesne, zmysłowe są zaspokojone, to w sercu istnieją takie pokłady niezaspokojenia, właśnie tego, co głębokie, co wewnętrzne, że ta przyjemność zewnętrzna, fizyczna, no nie jest w stanie tego wypełnić. Ileż jest takich ludzi, których na wszystko stać, którzy zmieniają partnerów jak rękawiczki, bo no, czemu nie? Jak często w tych ludziach jest pustka, jak często w tych ludziach jest takie głębokie wołanie i sami nie wiedzą o co.
Jak ten sposób zapychania głodu wewnętrznego cielesnymi rzeczami jeszcze bardziej człowieka niszczy. Dlatego Paweł mówi mocno, zadajcie śmierć. Nie pozwólcie, by ciało panowało nad wami. Nie pozwólcie, by zmysły dyktowały, jak mamy żyć. Nie pozwólcie, byście się stali zwierzętami. Zwierzę jest zmysłowe, goni za instynktem, goni za popędem. Zwierzę nie jest w stanie panować nad sobą. Ono działa odruchowo. I co się dzieje, kiedy my zaczynamy nie panować nad popędami? No zachowujemy się jak zwierzęta. Trzeba się najeść, napić, zaspokoić. I proszę bardzo. Ile ludzi zaczęło żyć jak zwierzęta? Ile ludzi przestało prowadzić życie wewnętrzne, życie duchowe. No ale my nie jesteśmy tutaj, żeby teraz dokopać, nie wiem, niewierzącym, ludziom zmysłowym, których tu nie ma. Nie. My jesteśmy tutaj, aby to Słowo Boga, które celebrujemy w tej Eucharystii, oświetliło nasze życie. Jesteśmy tutaj po to, by to Słowo pokazało nam, gdzie, w jakich dziedzinach naszego życia my tracimy człowieczeństwo. W jakich dziedzinach my przestajemy patrzeć w górę, a zaczynamy hołdować temu, co zmysłowe. Paweł mówi jeszcze mocniej, że z powodu tego, że hołdujemy namiętnościom, zmysłom, ciału, z tego powodu nadchodzi gniew Boży. Gniew Boży. A potem, rzucając wielkie światło nadziei, nadziei na przyszłość, nadziei na zwycięstwo, Paweł mówi: i wy niegdyś tak postępowaliście, kiedyście tym żyli, zmysłami, ciałem, grzechem. Ale teraz wy odrzućcie to wszystko. Nie okłamujcie się nawzajem, boście zwlekli z siebie dawnego człowieka z jego uczynkami i przyoblekliście się w nowego, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga.
Gdy zwleczemy z siebie stare uczynki, gdy zwleczemy z siebie człowieka zmysłowego, wtedy przejrzymy, wtedy zrozumiemy, wtedy zostaniemy nasyceni, zaspokojeni tym pokarmem duchowym, który jest w stanie dać taki pokój, jakiego nic grzesznego dać nie może. Wtedy zostaniemy nasyceni tym głębokim poznaniem, o co chodzi w naszym życiu, dlaczego to życie tak wygląda. I kiedy stajemy do modlitwy o uzdrowienie, to najpierw trzeba się zapytać, czy we mnie jest zgoda na zabicie starego człowieka we mnie. Czy we mnie jest zgoda na walkę z grzechem, na walkę z tym, co zmysłowe i cielesne. Bo kochani, jeżeli nie będzie tej zgody na walkę o rzeczy głębokie, wzniosłe, duchowe, to samo wyciąganie rąk do Boga i wołanie o uzdrowienie niewiele zmieni. Tu chodzi o głębsze uzdrowienie. Mówiłem wam już o tym nieraz. Tu chodzi o rzeczy takie, o jakich nam się często nawet nie śniło, jakie Bóg przygotował dla nas. Chodzi o nowe życie. O nowe życie w całości. O nowe ciało, o nowe zmysły, o nowego ducha, o nowe uczucia, o nowe emocje, o nowe oczy, o nowy wzrok. Tu chodzi o całkowicie nowego człowieka. I jeżeli my przychodzimy regularnie na te spotkania z intencją o uzdrowienie naszego życia i jeżeli zgadzamy się na to, że pracujemy nad sobą, sprzeciwiając się grzechowi, a wybierając dobro, to widzimy jak na dłoniach, że Pan nasze życie przemienia, że Pan nasze życie uzdrawia. I że to, że ktoś wyzdrowiał fizycznie, to nie jest szczyt doświadczenia Boga. Bo to, że byłem starym człowiekiem, zmysłowym człowiekiem, człowiekiem po uszy zanurzonym w grzechu, człowiekiem, który pałał różnymi namiętnościami, żądzami, który był kłótliwy, złośliwy, który znieważał, który miał haniebną mowę, a dzięki Chrystusowi widzę, że to umarło i jest we mnie zupełnie inna postawa serca. Jaki to jest cud!
Jaki to jest cud! I to jest obietnica dla nas. To jest obietnica na nowe życie. Po to umieramy z Chrystusem dla grzechu i szukamy tego, co w górze, aby naprawdę żyć tym nowym życiem. Owszem, Bóg ma moc uzdrowić fizycznie. Dzisiaj, teraz, w czasie tej Eucharystii, w czasie adoracji, Bóg ma moc mocno zaingerować. Zniszczyć chorobę. Potrafi, bo jest Bogiem. Ale my patrzmy wyżej. My pożądajmy rzeczy większych. Bo skoro Bóg może uzdrowić twoją chorobę, i myśmy tutaj widzieli to wiele razy, gdy ludzie składali świadectwa, gdy pokazywali dokumenty lekarskie. Myśmy widzieli ludzi, niektórych, którzy byli przez chorobę przeznaczeni na śmierć, a żyją i mają się świetnie, bo Bóg uzdrowił. To słuchajcie, jeżeli Bóg potrafił dokonać takich rzeczy, to czy nie potrafi dać nam nowego życia? Jeżeli Bóg potrafił uzdrowić fizycznie, to czy nie potrafi zaspokoić najgłębszych potrzeb wewnętrznych, duchowych? Czy Bóg nie potrafi dać ci wspaniałych relacji w małżeństwie, z dziećmi, w pracy, w sąsiedztwie? Potrafi! Tylko patrz ku temu, co jest w górze, tam, gdzie przebywa Chrystus. To nie załamuj się tymi relacjami, które masz dzisiaj, ale miej nadzieję w Bogu, który pragnie twoich nowych relacji. Jeżeli Bóg uzdrawiał fizycznie, to czyż nie potrafi wypełnić twojego serca pokojem, za którym tęsknisz? Bo może twoje życie jest targane i szarpane różnego rodzaju burzami, które no, nie pozwalają zachować pokoju. Bóg potrafi dać tobie taki pokój. Tylko patrz w górę, tam gdzie przebywa Chrystus zasiadający po prawicy Ojca. Jeżeli Bóg potrafi uzdrowić z nowotworu, to czyż nie potrafi wyrwać z serca nowotworu nieszczęścia?
Tego nieszczęścia spowodowanego właśnie tym, że ludzie przeciwko tobie występują, że cię ranią, że cię krzywdzą, że cię wykorzystują. Tego nieszczęścia, gdy uświadamiasz sobie, że nie jesteś taki, jaki byś chciał być, że nie potrafisz sobie poradzić z problemami, że ciągle upadasz, że ciągle jesteś słaby i grzeszny. Czyż Bóg nie jest w stanie napełnić ciebie szczęściem? Jest. Tylko patrz w górę. Tam, gdzie przebywa Chrystus zasiadający po prawicy Ojca, bo przecież jeżeli z Chrystusem powstaliśmy z martwych w chrzcie, to my możemy tego Chrystusa w górze zobaczyć i doświadczyć Jego mocy. Ci, którzy patrzą w górę i widzą świat, swoje życie, też swoje kłopoty i problemy z perspektywy Bożej, stają się błogosławionymi, czyli szczęśliwymi. Nawet wtedy, gdy są ubodzy. Dlaczego są szczęśliwi ubodzy? Kiedy można być szczęśliwym, będąc ubogim? Gdy na swoje ubóstwo patrzy się właśnie z góry, z boskiej perspektywy. Gdy widzi się, że ma to sens, że Bóg w tym ubóstwie przygotował bogactwo, które jest niewidoczne dla ludzi zmysłowych i cielesnych, dla ludzi grzechu. Ludzie zmysłowi, cieleśni w obliczu ubóstwa się buntują, krzyczą, płaczą. Ale człowiek, który patrzy w górę, żyje i jest szczęśliwy mimo ubóstwa. Ci, którzy patrzą w górę, potrafią być szczęśliwi nawet gdy głodują, nawet gdy płaczą, nawet gdy ludzie ich znienawidzą. Ludzie, którzy patrzą w górę, nie uciekają od tego, nie walczą złymi środkami, nie odpłacają złem za zło. Patrzą w górę, gdzie mieszka Chrystus, który jest większy od głodu, większy od łez, większy od zniewagi. W górze mieszka Chrystus, który każdą tą trudną sytuację jest w stanie przekuć w błogosławieństwo, w szczęście. Kochani, to jest dla nas. My nie jesteśmy skazani na porażkę. My nie jesteśmy skazani na bycie nieszczęśliwym. Przeznaczył nas Bóg do życia w obfitości.
A drogą do tego jest patrzenie ku Bogu w górę, z nadzieją, nie załamywanie się, nie poddawanie się, nie ucieczka, nie pójście na łatwiznę, nie kłamstwo i zakładanie masek, nie udawanie kogoś, kim nie jesteśmy, żeby ludzie widzieli nas z lepszej strony. Zwycięstwo przychodzi przez prawdę, z którą patrzymy w górę. Nie lękaj się w twoich kłopotach i trudnościach spojrzeć na Boga, bo Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi. Nie lękaj się usłyszeć tego, co w tej sytuacji, którą przeżywasz, ma do powiedzenia Bóg. Nie lękaj się poczekać. Nie wściekaj się i nie denerwuj, że Boża odpowiedź nie przychodzi szybko. Patrz w górę i pozwól, by Bóg interweniował. Dojrzałość wiary, dojrzałość chrześcijańska, ona się charakteryzuje tym, że człowiek potrafi czekać na działanie Boga, że się nie spina, nie denerwuje, nie wymusza szybkiego działania. Dojrzałość polega na tym, że człowiek wie, że Bóg jest dobry i nawet gdy się ociąga, nie ma się co martwić. Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi. Bóg jest dobry dla ciebie. I abyś mógł w to uwierzyć, posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa, aby oddał życie, by wydał się na śmierć. I abyś mógł w to uwierzyć i codziennie sobie to przypominać i codziennie z tego czerpać. Bóg zostawił się w Eucharystii na każdym ołtarzu. Gdy siebie ofiarowuje, gdy siebie wydaje, gdy siebie łamie, rozdaje na pokarm. Abyś był przekonany, że Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi, możesz spożywać Boga, dobrego Boga. To jest takie niezwykłe, gdy uświadamiamy sobie, czym jest Komunia Święta. Gdy Bóg fizycznie, realnie, pokornie pozwala się spożyć. Pozwala, aby wchłonęły Go nasze brudne usta, nasz nieczysty język.
Nasze zmysłowe ciało. Jakie to jest niezwykłe, gdy uświadamiamy sobie, z jakim wielkim zaufaniem Bóg chce nam siebie dać, bylebyśmy tylko mieli w Nim życie. Bo Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi. Patrz w górę, a zobaczysz Boga w Eucharystii. Patrz w górę, a oniemiejesz z wrażenia, gdy będziesz przyjmował Komunię Świętą i uświadamiał sobie, co się dzieje. Patrz w górę, a zrozumiesz, że bez Komunii Świętej nie jesteś w stanie żyć, że bez tego zjednoczenia z Chrystusem nie jesteś w stanie mieć tego najgłębszego pokoju. Dlatego przystępuj do tego ołtarza z największą czcią i z największą nadzieją, że idziesz po życie. A jeżeli jesteś w grzechu i nie możesz przyjąć komunii, idź do Pana, który czeka w konfesjonale. Wyrzuć z siebie swój grzech. Bo nawet jeżeli jesteś taki, jak dzisiaj wyliczał te grzechy Paweł, to Pan jest większy. I Pan ma słowo uwolnienia. I Pan ma słowo odpuszczenia. I Pan ma słowo uzdrowienia. Ale idź do Niego. Idź ku górze. Tam przebywa On, który dzisiaj tutaj chce dać Ci prawdziwe, obfite życie. Amen.